Donald Tusk dzisiaj doprowadził do wyroku na polską gospodarkę i na miliony polskich rodzin, doprowadzając do przyjęcia dwóch fatalnych decyzji. Po pierwsze, zaostrzenie celu emisji, redukcji CO2 o 90% do roku 2040 z poziomu 55% do roku 2030 doprowadzi, chciałbym się, szanowni państwo, w tej sprawie mylić, ale już w przyszłym roku do gigantycznego wzrostu cen uprawnień do emisji CO2. Każdy wzrost o 10, 15, 20, 30, 40 euro certyfikatów do emisji CO2 przekłada się na wzrost o 5, 10, 15, 20% w rachunkach za energię elektryczną i ciepło. A to oznacza, że dzisiejsza decyzja Donalda Tuska o akceptacji tego szalonego celu redukcji emisji CO2 to jest uderzenie w miliony polskich rodzin, w polską gospodarkę, w cały przemysł energochłonny. Energia staje się w Polsce, produkcja energii staje się w Polsce luksusem. Drożyzna energii elektrycznej i ciepła doprowadzi do zwiększenia ubóstwa energetycznego.